Jest Huawei P9, jestem ja, jest Londyn, jest londyńskie metro.
Jestem ja.
Jest też Krzysiek z galaktyczny.pl. Aktualnie, no cóż, wysiedliśmy na stacji metra West Brompton, czy coś takiego. No i sprawdzamy przy okazji tego spaceru do hotelu. Rym niezamierzony oczywiście, bo jak żeby inaczej, jak nagrywa P9 w warunkach sztucznego oświetlenia połączonego z, no w tym momencie już wieczorem. Zaraz będziemy wchodzić po schodach, zobaczymy też, jak działa stabilizacja obrazu. W tym momencie nagrywam P9 w Full HD, czyli 1920 na 1080 przy 30 klatkach na sekundę. Jest tu jeszcze opcja nagrywania w 60 klatkach, ale to pokażę Wam przy kolejnej okazji. Jestem bardzo ciekawa, jak stabilizacja sobie radzi z moim chodzeniem po cudownych schodach. A Krzysiek nie chce się odezwać. W sumie może to i lepiej, bo by palnął jakąś głupotę. O, tu musimy włożyć ten bilecik. Zobaczymy, jak ostrzy na moje paznokcie przy okazji. Wkładamy i
I nie oddaję.
muszę zabrać bilet, bo co?
Nie wyjdziesz dzisiaj.
No, o co chodzi?
Weź jakiś, weź bramce obok.
No i standardowo mam problem. No, co jest?
Co jest do cholery?